Namiastką tej budowli, którą jest każdy ludzki duch. Z duchowym rozumem, duchową pamięcią i duchową wolną wolą. Kochani, nie myślcie, że dumna amerykańska młodzież jest bogatszą duchowo od was. Nie. Nie znam młodego Amerykanina czy młodej dziewczynki Amerykanki, która by była bardziej utalentowana od was jako młodzieży polskiej. Albo myślicie, że w Niemczech są niemiecka młodzież, to ona jest bogatsza od was duchowo? Nigdy. Albo może w Izraelu młodzież żydowska jest bogatsza od was, jako od młodzieży polskiej? Nigdy. Albo może młodzież w Londynie czy w Anglii jest bogatsza? Nie. Bo kochani, jak wam powiedziałem, Pan Bóg tak cudownie was stworzył, że każdy z was jest unikatem, że w każdym z was jest takie bogactwo treści, taki wielki duch, że ta katedra cała to jest mały atom z tej rzeczywistości, która jest w wymiarze ducha w każdym z was. Czyli jak zapytają się was, kochani, ile katedr stoi w Łowiczu, to po naszych spotkaniach już będziecie wiedzieć, że tyle, ilu jest mieszkańców Łowicza. Ale co więcej, ta katedra łowicka to nawet nie jest obrazem tych katedr, które żywe, na dwóch nogach. I niektóre są kobietami, a niektóre mężczyznami, chodzą po ziemi łowickiej. Takim, kochani, cudem jest nasze życie. Ale kiedy, kochani, to nasze człowieczeństwo i w sensie duchowym, i materialnym, zobaczcie, jak funkcjonuje nasz organizm. Wyobraźcie sobie, że jest taki laureat Nagrody Nobla w dziedzinie badania mózgu. On zmarł pod koniec lat 90. w Szwajcarii. On się nazywał Sir John Eccles. On pochodził z Nowej Zelandii. I wyobraźcie sobie, że za badania w dziedzinie mózgu dostał Nobla. I on się wykształcił i wychował w rodzinie pogańskiej, ateistycznej i był zwolennikiem, pasjonatem teorii ewolucji Darwina.
Ale im dłużej badał mózg, a jako profesor w naukach medycznych stał się niezależny od innych, i jak im dłużej badał mózg, to, kochani, doszedł do jakiej tezy, że ani mózg ludzki, ani tym bardziej cały człowiek nie jest możliwy do wyjaśnienia na gruncie ideologii ewolucjonizmu Karola Darwina. I powiada tak: przyjmuję tezę, tak jak Sokrates w starożytnych Atenach, że musi istnieć Bóg, który jest stwórcą bytu człowieka. I powiedział tak, że w człowieku, i porównał to do muzyki, bo tutaj mamy wspaniałego pana Marka, ale ja zauważyłem, ale ksiądz prałat to ma wyczucie rytmu i śpiew i to wszystko. Teraz rozumiem, dlaczego taką paczkę utworzyliście wyśmienitą w Skierniewicach, bo widzę, że to duchy muzyczne są. Więc sięgnijmy po to dziedzictwo kultury i wyobraźcie sobie, że John Eccles, a możecie sobie jego odszukać w internecie, czy jego prace są, bardzo wam polecam. Zresztą w ogóle polecam wam, żebyście czytali najlepszą literaturę świata. Najlepsze dzieła. Bo wiecie co? Ja już żyję, ksiądz prałat ma rację, 60 lat i ja wam powiem, że ja sięgam po najwybitniejsze dzieła w nauce. Bo wtedy człowiek może się czegoś nauczyć. Nie traćcie sekundy na czytanie byle czego, a tym bardziej takich deprawatorskich pism, jak na przykład Harry Potter i inne, bo one poza tym, że was zdeprawują, że wam genialność rozumu nie tylko, że ograniczą, ale mogą złamać, to w niczym wam nie dopomogą, tylko zaszkodzą. A dlaczego tak jest, to sobie innym razem porozmawiamy. W każdym bądź razie, że John Eccles mówi tak, że w człowieku, żeby ten mózg zadziałał, To musi istnieć, bo mózg jest fortepianem. Ale żeby fortepian grał, to potrzeba pianisty. Najlepiej w osobie Fryderyka Chopina. Więc Sir John Eccles mówi, no dobrze, to jeżeli mózg nasz jest fortepianem, to kto jest, czy co jest pianistą w człowieku? I wtedy ten wybitny, być może, że najwybitniejszy badacz mózgu stwierdza, pianistą w człowieku, każdym, jest jego duch z rozumem, pamięcią duchową i wolną wolą duchową. I jak, kochani, wy jako młodzi przyjaciele pasjonujecie się pamięcią elektroniczną, to chcę wam powiedzieć, że geniusz tej pamięci elektronicznej nawet nie jest atrapą geniuszu naszej pamięci duchowej. Cudem jest nasza duchowa pamięć, bo ta techniczna, to ona, kochani, będzie mieć najprawdopodobniej swoją żywotność do dnia ostatecznego. A nasza pamięć to jest taki nośnik informacji, która ma początek, ale będzie istnieć wiecznie. Dlatego zobaczcie, kochani, jak się człowiek zaprzyjaźnia z Bogiem, to w Bogu człowiek zdobywa wieczne, nieprzemijające, nieśmiertelne szanse. Nikt, kochani, na ziemi, poza człowiekiem jako przyjacielem Boga, nie ma takich niebiańskich, wiecznych, nieskończonych horyzontów szans. Dlatego, kochani, nie musicie emigrować z Polski, żeby odkryć swoje ogromne szanse rozwoju. Ja chcę wam dzisiaj powiedzieć, co wam wasi rodzice, nauczyciele i ci Boży kapłani i Boży nauczyciele mówią i uczą was. Największe szanse Dla człowieka każdego pokolenia, narodu, języka, rasy i kultury posiada. Prawdziwy, odwieczny i przenajświętszy Bóg. A na drugim miejscu, kochani, bo ksiądz Łukasz to jest taki duch, który boruje i mówi, powiedz nam jeszcze coś. Więc powiem wam, kochani, na drugim miejscu, co ja, mając 60 lat i ponad 30 lat zajmuję się naukami filozoficznymi i z tego połowę życia naukowego przeżyłem na zachodzie Europy. To powiem wam, co ja na drugim miejscu stawiam jako największą szansę człowieka. To jest odkrycie, zgłębianie i rozwijanie własnego życia, osobistego życia duchowego. To są olbrzymie, nieprawdopodobne, genialne szanse. Dlatego, kochani, nie szukajcie szans ani u koleżanki, ani u kolegi. Nawet żeby byli najlepszymi waszymi przyjaciółmi. Największą szansą po boskiej, niebiańskiej, którą sam Bóg stanowi dla nas, to jest, kochani, każdy z nas. To jest nasza dusza i duch. I nad tym, kochani, dzisiaj proszę was, czy pójdźcie na spacer, czy jak będziecie powracać do domu, czy w domu, miejcie czas, żeby się przy sobie zatrzymać, żeby wniknąć głębiej w siebie. Bo mówię wam szczerze, że ja już tak doszedłem do takiego rozumienia rzeczywistości, że jak staję przed człowiekiem, to chciałbym wiecznie słuchać jego ducha, jego duszy, rozmawiać, gawędzić, dyskutować. Powiem wam szczerze dzisiaj, kochani, przed tym ołtarzem taki ksiądz prałat Stanisław o godzinie 8 celebrował tutaj mszę świętą. No i mówi tak do mnie: ty, księże Tadeuszu, jesteś profesorem z uniwersytetu, a wy, profesorowie, lubicie mówić, no to przemówisz dzisiaj na kazaniu?
A ja mówię, księże prałacie, proszę mi wybaczyć, jeżeli to jest nietaktem.